Witamy na pokazie slajdów z pierwszego festynu parafialnego u Boromeusza, wrzesień dwa tysiące siódmy. Oto poranek przed kaplicą, przed festynem u Boromeusza. Namioty gotowe, ławki gotowe, ekipa się zbiera. Wszyscy zwarci i gotowi. Oczywiście wszystko pod czujnym okiem proboszcza, który niczego nie przepuści. Nawet kolumny nie mogą stać ani o centymetr krzywo. I oto zaczynają się schodzić goście. Nic zresztą dziwnego. Takiego banera trudno nie zauważyć. Zaczynamy od zabaw dla dzieci. Koło fortuny. Tu można sobie porysować. Tutaj można się pomalować. A tutaj można sobie przystrzyc, czy raczej uczesać fryzurę. Ksiądz Szczepan również będzie pilnował. Oj, uwaga. Proboszcz starannie przygotowuje się do loterii. I już mamy naszą kapelę. Szczuny z Sulęcinka. Można także na czymś poskakać, zwłaszcza jak jest się trochę młodszym. I kapela gra. Czas upływa, a gości coraz więcej. Teraz to już naprawdę zabawa na całego. Powoli zaczyna robić się tłumnie. Grill skwierczy, a my przygotowujemy się na wizytę żużlowców. Pierwsi amatorzy szybkiej jazdy. Ciekawe, czy proboszcz tu przyjdzie. I kolejna atrakcja. Tutaj można sobie poskakać. I wreszcie nasi żużlowcy. Można zdobyć autograf. I zaczynamy konkurs wiedzy o tym sporcie. Zobaczymy, co wiemy o żużlu.
Nie lada gratka. Skorpiony u nas, na naszej scenie ze swoim motorem. No a to można skomentować chyba tylko w jeden sposób. Oj, oj, oj! Powoli zbliżamy się do końca. Ogrom przygotowań dał się we znaki, ale było warto. Proboszcz wreszcie chyba musi zjeść śniadanie. Ale już teraz zapraszamy na Festyn u Boromeusza dwa tysiące osiem.